Dzisiaj jeszcze raz pogadamy sobie o Żuczku. Parę słów dorzucić chcę spoilerowo tym razem. Nie wiedziałem, czy będę robił ten materiał, bo szczerze, jak poszedłem na seans i zobaczyłem praktycznie pustą salę, to uznałem, że nie będzie zainteresowania w ogóle tematem, ale okazuje się, że nie. Materiał robi całkiem spore zasięgi, jak na premierowe recenzje na tym kanale. A druga sprawa, że to mogła być kwestia maratonu, który też był w piątek i ludzie po prostu poszli na niego, a nie na pojedyncze seanse. A na maratony na ogół przychodzi sporo osób, także tutaj zdziwiony nie jestem. Natomiast mam też jeszcze ciekawostkę budżetową, bo już są jakieś wstępne statystyki, także zaraz też wam o tym powiem. No i generalnie chyba po prostu jest tak, że to w Ameryce najbardziej się ogląda, to też wynika właśnie ze statystyk chociażby box office'owych, a u nas no nie ma aż tak dużego zainteresowania, czy też w ogóle w Europie, w innych częściach świata poza Ameryką, no gdzie jednak to tam najbardziej wypłynęło siłą rzeczy, bo, bo stamtąd ten film też pochodzi i być może tam ma najwięcej fanów, także tutaj zaznaczam, że oczywiście będą już takie twarde, tęgie spoilery, także jeżeli jesteście jeszcze przed seansem, to polecam jednak najpierw nadrobić. Zanim do fabuły, to właśnie jeszcze dwa słowa o zarobkach, ponieważ zastanawiałem się, czy ten film po prostu odrobi to, co kosztował i jeszcze to przebije, tak? No bo odrobić to nie jest wszystko, a kosztował sto milionów dolarów. Dla przykładu, dla porównania, stara część kosztowała dolarów piętnaście milionów, natomiast zarobiła ponad siedemdziesiąt, czyli nawet tej setki, którą teraz tutaj ta nowa część kosztuje, nie zarobił oryginał. Natomiast okazuje się, że tak, już zostało to odrobione, no i mamy statystyki na dzień dzisiejszy, jak to wrzucam, sto czterdzieści pięć milionów dolarów ten film obecnie zarobił. I spojrzałem sobie też na Polskę, bo mamy taką statystykę. Ogólnie no poza Ameryką zarobił właśnie tam około trzydziestu baniek, czyli całkiem, całkiem nieźle, ale jak na całość globu poza Ameryką to jednak wcale nie jest dużo, tym bardziej jeżeli mówimy o weekendzie openingowym, tak? Także jeżeli chodzi o Polskę, to widziałem, że siedemset czterdzieści ponad tysięcy zarobił u nas właśnie Beetlejuice, ale też dolarów, a nie złotówek, czyli musimy to sobie przemnożyć razy pewnie niecałe cztery. No to wyszłoby na to, słuchajcie, że grubo ponad dwie bańki u nas już Żukoskoczek trzasnął, także no jednak ktoś tam na ten film chodzi. Natomiast to, co najważniejsze, im się zwrócił budżet i im się zwrócił marketing, wydaje mi się, bo wątpię, żeby wpompowali więcej niż czterdzieści milionów w reklamę tego filmu, ale mogę się oczywiście mylić, natomiast to jeszcze zarobi, no przecież dopiero weszło do kin. Także dobra, tutaj w sumie okej, udało się to przebić. Ja się tylko boję, że jeżeli to naprawdę zarobi, to całkiem niezłą kasę, czyli podwójnie, potrójnie się przebije, to możemy dostać trzecią część. Niby Burton mówi, że nie zrobi, ale to są ogromne pieniądze i czasem jak się czegoś nie chce zrobić, a później się okazuje, że ej, ale to zarobiło siana, może się zmienić perspektywa. Ewentualnie mogą dać komuś innemu do reżyserii, ale wątpię, żeby Burton do tego dopuścił. Wątpię też, że nie zakontraktował tego w taki sposób, żeby się przed tym nie obronić, że na przykład nie możecie dać mojego filmu komuś innemu do reżyserii, ja nie chcę trzeciej części i tyle. Także no zobaczymy. Oby nie powstało, bo nie jest to naprawdę potrzebne. Ta jedna część kolejna po trzydziestu sześciu latach według mnie już zdecydowanie wystarcza, tym bardziej, że jakaś cudowna też nie jest. No ale dobra, właśnie. Przejdźmy sobie do kilku wątków, które rozszerzę, które gdzieś tam tylko zahaczałem w materiale poprzednim o Beetlejuice'ie. Tak więc dowiadujemy się oczywiście na początku to, co już mówiłem, że Winona Ryder, czy grana przez nią postać, no ma ten program i jest ekspertką od duchów. Ale to nie jest takie istotne, tak naprawdę co istotniejsze to jest to, że zaraz dalej mamy stypę, gdzie dowiadujemy się, że no jedyny bohater ze starej obsady, który tutaj nie wraca, czyli mąż, słuchajcie, matki Kevina samego w domu, no zostaje na poczet fabuły uśmiercony. I mówiłem, że to nie jedyna postać, która zostaje uśmiercona, ale no pojawia się tutaj po prostu jeszcze ktoś nowy, którego nie znamy z obsady starej części, bo po prostu nie było tam tych ludzi. A mianowicie, no postać grana przez Winonę Ryder ma już córkę i tutaj w tę postać oczywiście wciela się sama Jenna Ortega. No i okazuje się, że jej ojciec nie żyje, czyli już u podłoża ta postać jest zbudowana jako po prostu osoba z traumą. No i tak naprawdę mamy traumę podwójną, bo przecież jeszcze przedstawiają nam śmierć tamtego bohatera, tylko że to wydarzyło się niedawno, a ojciec tutaj postaci granej przez Ortegę no zginął już jakiś czas temu, lata temu to było. Przeżyła to bardzo, a tym bardziej widać po prostu po tym filmie, że ten ich kontakt był dobry. Także mamy, wydaje mi się, całkiem dobre podłoże do budowy psychologicznej tej postaci. Także Delia w traumie, postać grana przez Ortegę, czyli Astrid, zdaje się też w traumie, ale już takiej, która trochę odleżała, że tak powiem, w szufladzie czasu. Bardzo dużo się pojawia tych wątków. To, co wspomniałem, to jest dopiero wierzchołek góry lodowej, mam wrażenie, ponieważ dalej Ortega poznaje jeszcze młodego chłopaka, wspomniałem, że tam się nawiązuje między nimi relacja. No i on się okazuje jednym wielkim impostorem. Ja się bardzo bałem o tę relację właśnie, że to będzie coś na zasadzie o, jakiś ckliwy romansik, ale no nie, ten gość ma jakiś cel tutaj. Okazuje się, że on nie żyje tak naprawdę i po prostu bejtuje cały czas tę młodą bohaterkę po to, żeby odzyskać swoje życie, bo jak ona przeczyta jakąś regułkę z tej knigi śmierci, to wchodząc w zaświaty, no ona tam zostanie, a on sobie wróci, tak zaplanował. Natomiast wiemy, że to się nie do końca wydarza, bo później jej matka wlatuje w zaświaty, ponownie przywołując Beetlejuice'a, no i tak naprawdę swojej córce pomaga i ją ratuje. I tak naprawdę jest jeszcze kolejny wątek, ponieważ właśnie Monica Bellucci, grająca tutaj złolkę, zbudowana na wielką antagonistkę tego filmu, co się kończy właśnie tylko i wyłącznie gagiem. Zaraz jeszcze to wszystko rozszerzę, natomiast ilość tych wątków nie pozwala im wybrzmieć po prostu. Jeszcze jak to z Ortegą całkiem sporo czasu dostaje, Czy na przykład wątek Dafoe kolejny, o którym tutaj w ogóle nie wspomniałem jeszcze w tym materiale, a też trochę czasu dostać musi, żeby jakikolwiek to miało sens, to trochę dostaje, na pewno mniej niż Ortega, ale dostaje. To jeszcze jakoś ciutka wybrzmiewa. No ale właśnie, wątek Moniki Bellucci, czyli byłej żony Beetlejuice'a, która poluje na niego przez no godzinę filmu, może trochę krócej, później ona znika, gdzieś nie wiem, na dwadzieścia trzydzieści minut teraz strzelam, no nie siedziałem z stoperem w kinie, ze stoperem. I tak naprawdę zapomniałem o niej w pewnym momencie, dopiero jak jest finał i scena w kościele i ona wraca i robi uuu, wielkie łubu-dubu, wjazd do kościoła, to o, przypomniałem sobie, że ta postać w ogóle istnieje. No i myślałem, że ona zacznie właśnie tego Beetlejuice'a tam mocno, mocno tyrać, a okazuje się, że nie, ponieważ zostaje zepchana do, no, zaświata też niech będzie, tak to tutaj w skrócie myślowym powiedziane. No właśnie, to po co budować gigantycznego antagonistę przez prawie cały film? No i tutaj uwaga, jest kolejny wątek, a mianowicie nowy mąż postaci granej przez Winony, Winonę Ryder, Lidii, który no pomaga jej prowadzić ten program i w ogóle trochę mam wrażenie nie tyle, że jest jej partnerem, ale bardziej menedżerem i na przykład właśnie jej córka tutaj grana przez Ortegę mówi, że ej, on cię chyba wykorzystuje, albo w sumie to ona wprost mówi, bo one też mają dosyć gorzką tę relację między sobą właśnie te dwie bohaterki. No podobnie tak samo jak młoda Winona miała, czy, czy młoda postać Winony w pierwowzorze, dosyć taką ciężką relację ze swoją właśnie matką, z Delią. No i niby ten facet wydaje się taki miły i fajny i wspierający, ale z drugiej strony jednak coś tam my czujemy, że on chyba ma za uszami. I rzeczywiście on też okazuje się po prostu palantem, tak samo jak ten gość, którego Ortega poznała, tyle że oni mieli tutaj wziąć ślub Lidia właśnie z tym gościem. I tak naprawdę tutaj w scenariuszu stwierdzono, że hmm, skoro to ten gość jest takim przygłupem i w finale możemy pokazać to dzięki tak naprawdę mocy Beetlejuice'a, on tak go przestawia, robi czary mary w jego głowie, że ten wyśpiewuje wszystko na tacy, że tak naprawdę ma nieczyste intencje wobec swojej tutaj już prawie żony. No, że ta już wiadomo, rzecz jasna by go nie chciała. No i wtedy wlatuje ta właśnie postać <laughs> grana przez Monikę Bellucci i jest taki gag, jest taki żart, że o, to wy w sumie możecie być razem, pasujecie do siebie, dwa głąby, nie? I <laughs> wrzucają ich w zaświaty. I ja myślę sobie, what the... To było śmieszne, że ich się połączyło, tylko to w ogóle nie miało czasu wybrzmieć. Bo budujesz antagonistę przez x czasu, a później na pstryknięcie palca wrzucasz go do dziury dunowej, <laughs> słuchaj, i, i nie ma postaci, no. Jak jeszcze rzeczywiście ten koleś to dostał trochę tutaj minut na ekranie, to ta, no ta ma parę scen, że się zaczyna składać ze swoich części, gdzie właśnie w tej scenie Danny DeVito się też pojawia, tak naprawdę można powiedzieć, że on ją przebudził, gra tam takiego ala zombiaka, później jest tam scena, że ona szuka Beetlejuice'a i później znowu ona szuka Beetlejuice'a i go znaleźć nie może. Jak już go znajduje, już się doczekamy w końcu tego, to jest takie haha, śmieszka z tego zrobimy. dziesięć sekund i po wątku.
Bardzo mocno niewykorzystany, niepotrzebny wątek w ogóle. Ona ma też taką moc, że każdemu, kogo spotka na swojej drodze, wysysa duszę, więc to już w ogóle jest tak zbudowane, jakby miała po prostu wszystkich w tym kościele tam pomordować. Albo przynajmniej Beetlejuice'a, a nie ma tam kompletnie żadnego zagrożenia. Natomiast właśnie, z racji, że tych wątków jest tak bardzo dużo, a film trwa godzinę czterdzieści cztery tylko około, no to siłą rzeczy nie można było tego wszystkiego odpowiednio, wydaje mi się, spiąć, no nie dodając jeszcze ze dwudziestu minut filmu. I no taka decyzja nie padła, nie ma więcej materiału. Może były rzeczy powycinane i wiecie, jak wejdzie na Blu-raya sobie Beetlejuice dwa, to wtedy okaże się, że tam jest pół godziny jeszcze dodatkowej, może to wtedy będzie miało więcej sensu. Natomiast na ten moment tych wątków jest za dużo jak na ten metraż. A druga sprawa, nie dość, że jest ich tak dużo, co wydaje się, że ej, no to w tym filmie dużo się powinno dziać, to przez godzinę tam nie ma po prostu energii. Natomiast jak Ortega lata tam sobie po zaświatach ze swoim nowym pseudo-chłopako, impostorem w zasadzie. O, jeszcze dodam w sumie jedną rzecz, że można było się domyślić, że z nim coś jest nie tak, ponieważ on u siebie w chacie, czy na chacie, miał w zasadzie tę właśnie księgę, która się pojawia, jak ty zginiesz i pojawisz się w zaświatach. Ale on powiedział, że ja kupiłem sobie gdzieś na targu, więc w sumie ja mu uwierzyłem i nie skumałem, że on nie żyje i że bejtuje tutaj jakkolwiek naszą właśnie młodą bohaterkę. Tak naprawdę jego rodzice są w domu, ale właśnie też nie byli pokazani przodem do kamery, tylko siedzieli sobie stary tam z piwkiem przy telewizorze, matka ciasto w kuchni robi. Jak ich widzimy już tak w pełnej okazałości, w pewnej, w pełnej krasie, to się okazuje, że o, to też są trupy, bo ogólnie on rzekomo odpowiada w ogóle za śmierć tych rodziców. No ale dobra, oni są w tych zaświatach, już matka naszej, słuchajcie, tutaj Astrid przybiega ją ratować, ale w tym momencie oni właśnie już zamknęli drzwi i są w zaświatach, także zaraz ma tutaj nastąpić wymiana, że chłopak sobie życie odzyska po, po latach, a nasza Astrid zostanie w zaświatach jako truposzczyt, po prostu w sumie jako żywa w zaświatach chyba też e, tak by mogło to zadziałać, skoro żywi sobie tam mogą wejść. No i nasza Lydia biega, biega i biega i szuka, żeby ją uratować. I oczywiście wykorzystuje tutaj też Beetlejuice'a do tego wszystkiego, co akurat jest tutaj całkiem dynamicznym i fajnym wątkiem. Tak naprawdę to już się dzieje w ostatnich tam trzydziestu czterdziestu minutach filmu, gdzie on w końcu nabiera tempa, nabiera rozpędu. Bo klimat, muszę przyznać, że miał w zasadzie od początku bardzo zbliżony do oryginału, ale tempa, mam wrażenie, w ogóle nie miał pomimo ilości właśnie wątków. A tutaj, jak my wchodzimy w te zaświaty, to się dzieje. Dopiero jakieś emocje to we mnie zaczęło po prostu wzbudzać. Ale też co ważne, dzięki temu, że Ortega pojawia się w zaświatach, to w końcu może zobaczyć swojego ojca. Gdyby to się nie wydarzyło, gdyby tam nie została wprowadzona, pewnie nigdy by z nim nie pogadała. A to też zacieśnia jej relację z matką, która właśnie, no było w niej sporo kwasu, a po rozmowie z ojcem znacznie się poprawia. Wcześniej to były takie klasyczne wątki, które widziałem tysiąc razy. O, ktoś ma romans, o, ktoś komuś zmarł. No dobra, ale to nie jest na tyle mocno i silnie budowane, żeby też płakać, jak to oglądamy, żeby jakoś niesamowicie współczuć tym bohaterom. Niezbyt mnie przejmowało. A tutaj w tych zaświatach, no właśnie, to też nie było tak, że Bardzo mnie kupują te postacie na zasadzie tego, kim są, czy jakie są. Kupiła mnie akcja, rozrywka i frajda, bo też na tym poniekąd ten film polega, tak? Bo to nie jest jakiś super poważny horror, to jest czarno-humorystyczny horror czy fantasy, więc no tam trochę na zabawę liczymy na pewno. No i ten pościg w zaświecie jest całkiem spoko, tym bardziej, że to, o czym mówiłem, tutaj podobną konstrukcję się wykorzystuje odnośnie właśnie tworzenia finału, czyli że miałem na myśli konkretnie Beetlejuice'a, który znowu chce poślubić Lidię, czyli postać graną przez Winonę Ryder, bo no w jedynce prawie mu się udało, ale jednak nie. I tutaj znowu, skoro ona chce jego pomocy, to on stawia ten sam warunek. Musisz zostać w końcu tą moją żoną, ale teraz chcę mieć to jeszcze na papierze, więc ona mu coś tam podpisuje. Natomiast po uratowaniu już tutaj Ortegi z zaświata, no do tego ślubu ma dojść, my znowu jesteśmy w kościele. Dostajemy też taką mini musicalową scenkę, no to w oryginale też się pojawiało, tylko tam do banana dęsili w domu, tutaj dęszą do czegoś innego w kościele, ale banana też się pojawia w momencie, gdy jest pogrzeb właśnie na tego bohatera ze starej obsady, co nie wraca. Natomiast sęk w tym, że okazuje się, iż ten kontrakt małżeński nie jest ważny, ponieważ został, że tak powiem, zawarty no, niezgodnie z prawem, które jest w tej księdze zapisanej, co odkryła sama Ortega już po wróceniu do świata żywych. I no oczywiście ślub znowu się nie odbywa i tam jeszcze wtedy wpada w ogóle właśnie ten nasz kochany Willem Dafoe, który gra tutaj jakiegoś zaświatanego, co to za słowo jest w ogóle, agenta z zaświatów, glinę z zaświatów. On w ogóle jest tam zbudowany jako jakiś, no w momencie gdy żył, był niby popularnym aktorem, właśnie grał sobie w takich akcyjniakach, jakiś kryminało-akcyjniakach, jakiś gliniarz z Beverly Hills mi się skojarzył. No i tutaj wlatuje do kościoła, żeby pojmać te truposze, które uciekły wcześniej w ogóle przez wyłam do świata rzeczywistego. Głównie to tam Bob i jego ekipa, <laughs> które z call center uciekły, te takie śmieszne właśnie małe główki. No i akcja tam jest dwutorowa, bo z jednej strony miałby być ślub, a z drugiej strony wjeżdża Dafoe jako glina i chce tam kogoś aresztować, ale bardzo szybko dostaje mocnego Frozena i cała jego ekipa zostaje zamrożona tutaj, nie mogą się ruszać, nie mogą nic zrobić. Wtedy tam jeszcze ta właśnie Monica Bellucci wlatuje. I jest duży kocioł, więc tam naprawdę jak zaczęło się wszystko to zazębiać, to dużo się działo i mi się to po prostu podobało, chłonąłem to. Nawet ta scenka musicalowa, a ja nienawidzę musicali, ostatnio wam mówiłem, jak omawiałem Sweeney Todda, nienawidzę, chociaż to nie jest taki typowy musical, bo też oni nie tyle, że śpiewają, tylko tam leci piosenka, a oni ruszają ustami, nie? <laughs> No nie chodzi mi, że z offu śpiewają, tylko to po prostu tutaj jest dosłownie tak zrobione, że tylko mają ruszać ustami, a jest piosenka, która leci gdzieś tam w tle. I, i to nie jest tak, że każdy aktor udziela tutaj swojego głosu, oni to po prostu mają jakby podłożoną jedną piosenkę pod, pod swój ruch. No i gówniane niby są musicale według mnie, I takie scenki raczej, no w oryginale to z banana też w ogóle miałem takie trochę cringe'ociary, to tutaj mi się spodobało, dziwo, nawet sam jestem w szoku, że, że to do mnie dotarło jakkolwiek. No nie wiem, po prostu tam się zacząłem fajnie bawić. Dostałem w końcu świetną rozrywkę, na którą czekałem, na którą liczyłem, ale no liczyłem, że dostanę ją chociaż od połowy filmu, może ciutkę już wcześniej, a nie na ostatnie dwadzieścia trzydzieści minut, bo to jednak trochę za mało, no i zostawiło mnie to z pozytywniejszym wrażeniem, ale no niestety nie z tym, co chciałem ostatecznie. A też nie chciałem dużo, bo liczyłem w niewielkim stopniu na ten film. To znaczy uznałem, że jak to nie będzie gniotem, to już będzie wyczyn, bo wiecie, ruszanie klasyki, ruszanie czegoś kultowego zawsze się wiąże z dużym ryzykiem, nawet jeżeli to robi ten sam reżyser, jeżeli to ponownie robił Tim Burton. Ale też my nie możemy za wszystko go oskarżać, za jakieś różne wady tego filmu, bo pamiętajmy, że to nie on jest scenarzystą. Oczywiście miał bardzo duży wpływ na całość, ale nie on pisał ten film. Tak samo jak oryginału nie pisał on, tylko pisali inni ludzie. No tutaj mamy innych scenarzystów, więc to też nie możemy za wszystko <laughs> bić po głowie Tima Burtona, jeżeli coś tam w tym filmie nam nie siadło. No te wątki scenariuszowe być może też są tak rozpisane, że one nie chłoną, że ich jest po prostu za dużo. Nie wiem, czy Tim Burton mógł coś wywalić, czy nie. Czy uznał, że to jest wszystko ok, jest spoko i nic nie wywalamy. Nie mam pojęcia, ale no według mnie zazębienie w finale jest fajne, poza wątkiem Moniki Bellucci. Warto też tutaj wspomnieć, że Marię Skłodowską-Curie nazywa się francuską. No, <laughs> mogli zrobić research, niezależnie od tego, w co wierzyli wcześniej, ale żeby nie sprawdzać takich rzeczy, no to trochę słabo. No i myślę, że jeszcze warto tutaj sobie wspomnieć w ogóle o wątku Catherine O'Hary, czyli naszej Deli, matki Kevina samego w domu, bo no jest to postać bardzo istotna również. Ona jest teraz właśnie po tej stracie. No i bardzo desperacko chciała jakkolwiek czy nawiązać kontakt z tym mężem, czy po prostu widać, że żałoba w niej wrzała wręcz. I odprawia ona tam taki pewien rytuał na cmentarzu, zdaje się, i kupiła sobie dwa węże. Tylko podobno dopłaciła za to, żeby one nie były jadowite. Okazuje się, że były jadowite. I podczas tego rytuału ją ukąsiły. No i ta postać ginie w tym filmie. No i właśnie, pojawia się w zaświatach, nie dowierza, co się stało. I tam przy okazji, z racji, że Winona Ryder lata z Ortegą, no to też się spotykają i w ogóle spoko, miło, fajnie, ale no niestety ona nie będzie mogła wrócić do żywych, bo no krab z tymi wężami był niesamowity i ona nie dowierza, po prostu siedzi w tej recepcji, dostaje numerek, tak jak każda postać, która w ten zaświat się niechcący, bądź bardziej chcący, bo zdarzają się i tacy pewnie, wstąpi, <laughs> pojawi się tam. No to ta postać, no przynajmniej tyle dobrego z tego ma, że spotyka tam swojego męża, który niedawno zmarł, tylko że my w ogóle tę postać widzieliśmy już w zaświatach dużo wcześniej w tym filmie, ale ja na przykład nie skumałem, że to on, mimo że jak jest ten flashback, gdzie opowiadają nam, jak on zginął w tej właśnie animacji, zdaje się poklatkowej, gdzie mówią, że dobra, była katastrofa samolotu, ale tak naprawdę to on dopiero zginął w wodzie, bo rekin mu łeb odgryzł. Ja tego nie połączyłem. A on biegał podczas tego filmu w paru scenach, jakiś ziomek bez głowy w zaświatach. No i to właśnie jest on, <laughs> ona go spotyka, ale bez głowy i ona patrzy na niego, kurwa, gość nie ma głowy, no ale, no ale to nadal jej mąż, więc no kompletny fail, że umarła i widać, że ewidentnie nie chciała, że to nie było intencjonalne, ale no przynajmniej go spotkała i może tam sobie teraz jakoś fajnie pożyją, tyle, że no gość <laughs> właśnie no chodzi z odgryzionym łbem, więc to jest takie trochę tutaj też z jednej strony smutne, z drugiej prześmiewcze mam wrażenie. No, no wiadomo, no ten film jest taki dwutorowy, jeżeli chodzi o te budowanie powagi slash właśnie poczucie humoru, także myślę, że to ważny wątek, bo jeżeli miałaby powstać część trzecia, no to już nie zobaczymy, przynajmniej żywej, tej bohaterki. Tak więc, czy tutaj jeszcze jest, zastanawiam się, coś, co zwróciło taką moją szczególną uwagę, o czym chciałbym powiedzieć. Ja o wielu tych rzeczach bez kontekstu mówiłem, bez spoilerach, ale no też tutaj mogłem po prostu to rozwinąć. I wydaje mi się, że chyba nie. No w sumie jest jeszcze jedna rzecz, o której można wspomnieć, to już jest sam koniec filmu, to się dzieje po tych wszystkich wydarzeniach, które już tutaj opisałem, a mianowicie, że Jenna Ortega, czy też właśnie Astrid, bierze ślub. No okej. To jest taki wątek, który się pojawia trochę nagle, miałem wrażenie, ale no dobra, no jest. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o Beetlejuice'ie numer dwa, Beetlejuice, Beetlejuice spoilerowo. Możecie pisać, o jakim wątku chcecie, nie musicie tutaj komentarzy oznaczyć jako spoilerowe, bo to jest materiał właśnie typowo pod taką pogadankę, także dawajcie znać, które wątki przypadły wam do gustu, które nie. Nakreślajcie jeszcze rzeczy, o których ja tutaj nie wspomniałem, bo może nie były dla mnie ważne, a może zapomniałem, może po prostu za dużo detali. Nie wiadomo, nie wszystko mogłem też poruszyć. Konfrontujcie to, co ja powiedziałem, z własnymi wrażeniami, no i zostawiam wam tę sekcję, także dziękuję za uwagę, dziękuję za obejrzenie. Jeżeli dotrwaliście do końca, zostawcie hashtag spoilery może być. Widzimy się w następnych i na razie.
Beetlejuice! What the f***?